Dotarliśmy do Chęcin. Ciąg dalszy przygód. Filip już poszedł oglądać jakieś ciekawe suweniry. Zobaczymy, co tu można kupić. Odłóż, odłóż węża.
Tata, zobacz, tata.
No pokaż ten. Czy któryś... O, łuk? Nie, to kusza jest. Patrz, jakie fajne topory, ale to później, jak będziemy wychodzić. Na razie nie, dobra?
A mogę zobaczyć.
No możesz zobaczyć, no.
Pomierz sobie, popatrz, spróbuj.
Zobacz, jakbyś miał... Jakbyś mógł przymierzyć na głowę, dawaj. O, to jesteś Filip Rycerz.
A pokaż.
Pokaż się mamie. Odwróć się do mamy. Mamie się pokaż.
No dobra, nie zrób mu zdjęcia.
No już zrobiłem dawno, nagrywa się film.
Pokaż, pokaż jak wyglądasz.
Do przedszkola jak znalazł.
No właśnie.
Na takie trudniejsze zajęcia to akurat.
Ja by się...
Dobra, ale idziemy na razie na górę. Chodź.
Chodź, na razie idziemy na dach. No nie wiem, czy ja to nie zmarznę, bo to tak.
Takim ślepym jak będziemy wracać? Myślimy takim ślepym jak będziemy wracać?
Jest taka duża szansa.
Możesz się tak tu? Chłopaki tu mają ciepłe kurtki.
No tędy chodźcie chyba, tak?
A ja...
O, tam widać zamek. Dawaj piona. No daj piona, nie bądź chytrysz. Hej. Czarny szlak. Widzisz, tak jest zaznaczony szlak turystyczny. Dobrze, że zjadłeś fajne pierogi, to teraz masz siłę spacerować. O, jakaś królowa chyba. Uwaga, uwaga, czytamy, co to za jedna pani. Elżbieta Łokietkówna.
O,
Kup nam bilety, Filip.
No tego co to jest takie?
I biegamy, żebyśmy nie pospadali.
A wiecie, ten to jest czynne?
Ty tak powiedziałaś.
No tam było tak napisane.
No to zamknął i później już nie wejdziesz, nie?
Wejdziemy?
Wiesz to, na razie idziemy na basztę zobaczyć. A wychodząc obejrzysz sobie to, o, ale widok fajny stąd, zobacz. Ale ekstra.
Jeju.
Genialny.
Zobacz, jaki ładny widać.
Patrz, Pimpuniu.
Gdyby tej mgły jeszcze nie było, to by było, wiesz.
To byś dom widział, nie szuraj butami. Ale super, a tam Kielce. No i wchodzimy. Patrz, jaka wielka baszta. Chyba mam zadyszkę. Albo za dwie dyszki. O, patrzymy tu jeszcze.
Ej, to jest wyżej dla mnie.
No to dla ciebie wyżej. Chodźcie, na razie na tą basztę wejdziemy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chodź. Do pani.
Mamy. Tak, idziemy.
Dzięki. I na basztę którędy, tak? Dobra.
Do domu. Tak, do domu.
Tutaj. O, jakie krzesło, Filip.
O, patrz, jakie krzesło.
Weź no usiądź na takim.
Fotel czarownicy.
Wiesz dlaczego? Tam takie gwoździe powinny być, a nie tylko kuleczki.
Siadaj. Siadaj. Jakie fajne tutaj te.
Chodź. To chodźcie, póki można jeszcze wejść.
O, ekstra, zrobię ci zdjęcie, poczekaj. No weź, pokażesz Natanii.
To za karę na takim wsadzali.
Czekaj, no.
Wow, tu też fajnie. Chodźmy na górę. Szybciutko. Bo nas czas goni.
Ej, Celina!
Celina?
Celina, tak.
Jaka szczelina.
A, no ta tutaj.
Wow, co to za dziura?
O matko, już mi się głowę kuje.
A jak nie było tych schodów, to jak wchodzili?
Nie wiem.
Już do mnie niedaleko.
Po drewnianej drabinie?
Wow, co to jest?
O kurde.
Jestem na miejscu!
No coś ty.
Naprawdę? Widzisz, jesteś pierwszy.
O.
O, tu takie jak ładnie.
O kurczaczki, jak tu ładnie. Wow. O i tu jesteśmy, Filip, gdzie ta flaga, zobacz. Zaraz się podsadzę. Tylko oddech złapę. Wziąć się na rączki? Filip?
Tu ta droga z Krakowa.
Nie.
O, tu będziesz więcej. O. Razem z flagą jesteśmy. Tam możemy pomachać do kamery. Patrz, jakie tam piękne krajobrazy. To jest całe twoje województwo. Tu mieszkasz, tam są Kielce, a tam gdzieś są Końskie, widzisz?
A tam? Nie Małogoszcz?
Nie, widzisz, taką łukownię.
Why do I try?
A tu rzeczka? Nie, to woda jest. Tam nasza Tesla stoi. No mówię ci, na dole tam stoi to. Tutaj to jest.
Patrz, flaga, widzisz?
To twarz. Stań sobie. Ponagrywam jak chcecie trochę. Zamek. Coś jest napisane? Trzeba zrobić te. To jednak potrzymaj chwilkę. Jak? Zobaczymy.
Dobra.
U, tam jakieś narzędzia tortur widać. Patrz, jakie to jest. Taka klapka się żony zamyka.
Why do I try?
Też bym narzędzia tortur.
Why do I try? Why do I try?
Zostawicie?
Tyle lat się przejeżdżało obok i nigdy tu jeszcze nie byłem. Aż wstyd. O, tutaj patrz jaka fura i jaka dzida.
Tata, da się tu wejść.
Zobacz, Filip. O.
Tu się da wejść.
Gdzie? Gdzie się da wejść? Chyba nie da się. No, ale cię mogę podsadzić, no.
Filip, chodź, zrób sobie zdjęcie.
Ale fajnie wyglądasz.
Wow, jakie to było?
Patrz, gdzie byłeś wysoko, na górze tej wieży. Chodź, daj, sadzę cię.
Zaraz idę.
No, daj łapkę, łap się za szyję. Opla! O, dyby! Chodź, zakujemy mamę w dyby. Mamo, poproszę cię w dybach. Królowa Bona z Sforzy.
Tu będę.
Chodź, Filip. No, uwaga, zdjęcie.
No jest, elegancja, ale para królewska. Super. Para królewska, tak, już, chodźcie.
To co?
Tutaj mama wkłada głowę. Jest kłódka? Nie, nie ma kłódki. Patrz, niedobrego człowieka wsadzali. Wsadzaj mama głowę, pokażemy mu.
Nie, no.
No dawaj, dawaj.
Przestań, to ty sobie wsadzaj.
Przyzwyczajaj się.
To ty sobie.
Tu wkładał głowę, tu wkładał ręce.
Tu ręce.
I siedział za karę, jak nie zjadł obiadu. No to idziemy dalej popatrzeć jeszcze, co tam. A, wiesz co tam jeszcze? Poczekaj. Jest skarbiec. Chodźcie tam, bo znowu zamkną. Pani mówiła, żeby po wieży wejść do skarbca. Tu jaki? Musi być fajny w nocy. Czat. Dzieje zamku, dzieje miasta.
Wow.
Co tam? Ło, skarbiec.
Zobacz.
Ile kasiorki.
Nie dotykaj Filip buzią.
No nieźle.
Jakbym ja tam wszedł i to wszystko wziął, to byśmy byli bogaci.
Tak? Co ty powiesz? I tam chyba jakiś rycerz stoi, zobacz.
Pilnuję.
Zbroja rycerska jest, widzisz?
Weź, bo ci upuści.
No dobrze.
Nie wyjmiesz tego.
Dolara widzę jakiegoś, euro widzę.
5 euro widzę.
5, 10, no.
A widzę coś tam 10.
Fajny skarbiec.
Filip, wiesz co? Zróbmy inaczej.
Chcesz rzucić tam kartę tak?
Daj mi to.
Jeszcze zobaczymy drugą stronę.
No wiem, ale to chodź jeszcze tędy, zobaczymy, co jest na końcu. O, jak fajnie. Zobacz, Filip. Daj łapkę, żebyś nie spadł.
No, no.
O, jak ekstra.
Bo są krzywe stopnie, wiesz?
Jak tu jest ślicznie.
O, zobacz, jaki kościotrup. Zapomnieli o nim i tak siedział.
No nie.
I się z gościa zrobił kościotrupek. Za karę siedział. Chyba też nie jadł obiadu. O, a tu nie wieje. Przynajmniej.
No bo jak założyłam to, to już przecież nie widziało.
No, to zdejmij.
Patrz, a tu to.
Troszkę się spóźniliśmy, bo przymierzanie i fotografowanie z elementami rynsztunków w cenie biletu. Ale niestety za późno.
Jasne.
Pan Krus. No.
Zakręć, zobaczymy, co wygrasz. Uwaga, start. Koło fortuny leci, leci, leci. Zobaczymy, kim zostanie. Poczekaj.
Biała dama.
Albo rycerzem. Chyba do rycerza by dojechało.
Tak.
Mówię ci.
Jeszcze raz.
No to jeszcze raz.
O, zobacz. To tak.
Dobry widzę.
Koło fortuny. Uwaga, uwaga, proszę pana. I zostaje pan. Zostaje pan. Ale się rozkręcił. No białą damą znowu. Chodź już.
Jeszcze raz.
Nie, już do 3 razy sztuka. Chodź. A tam co jest? Studnia.
Chodź, synu.
Idziemy do studni jeszcze, bo już tu się wszyscy zbierają do wyjścia. Jaka studnia na takim wzgórzu?
Śmietnik wykładałeś, a tu? Aha, tu były
Tu jest wszystko zamykane. Wyjdziecie Państwo sobie tamtą stroną, bo już idziemy.
Aha, tędy nie, dobra.
Już idziemy, to z pracownikami wyjdziecie.
Dobra, dobra.
Pomalutku sobie idźcie w tym kierunku, tam do wyjścia, dobrze?
Dobra. Okej.
O, tylko wy zostaliście już.
Jeszcze tylko tutaj, tak, jeszcze tu tylko idziemy tutaj.
No, to tylko studni se przejdźcie i już tutaj z nami wyjdziecie sobie, tamtą stroną.
Chodź Filip, szybciutko.
Jeszcze ja chcę.
Chodź szybko, zobaczymy. O, widzisz, też tu te pamiątki są.
Ale jak studnia na takim wzgórzu? To co, to było dokopane tak głęboko?
Może nie.
Do samego dołu?
Tu pieniążki.
Do wody? Ludzie.
Pieniążki.
Tak, wrzuca się na szczęście pieniążki do studni.
A jeszcze na to chodź wejdziemy.
No nie wejdziemy, już zamknięte.
Uuu, już zamknięte?
Tak, tak, tak.
Nie.
To już pani wszystko pozamykała. Jesteśmy w zasadzie sami za zamku teraz. I te duchy z nami są tu.
Ale gdzie to? No tędy nie mogę.
No ale drzwi są u góry zamknięte.
Aha.
No możesz spróbować, no ale... My tak samo wtedy na Słowacji, co byliśmy w tym zamku.
No właśnie, no.
To też w takim momencie żeśmy tam weszli.
Idziemy jeszcze raz.
No leci. Idziesz Filip w tej kurtce?
Tak. Zobaczmy całe
No dawaj. Do 3 razy sztuka. Ciach. Chcesz być rycerzem?
Tu widzę, jak to pięknie tu jest. To jakaś scena, czy co to jest?
No jakaś scena. Tu jakieś bronie różne. Takie ala pistolety.
Jakie armatki, takie malutkie.
Rycerza!
Niektóry ten.
Tata rycerza!
Ta wielolufowa jakaś.
Dobrze, super.
Pistolet, mały kaliber, większy kaliber. Chodź, Pimpu. Oj, nogi nas będą bolały po takim... Po takim wdrapywaniu się.
A kupimy jakąś panu.
Jeszcze tam chcę z boku zobaczyć.
To, ten dom.
Tam nie schodziliśmy. A tu widok na tą stronę to i tak.
To tędy.
Tak są.
Kupimy jakąś panu.
No jak nie będą pozamykane? Zobaczymy. Chodzenie po murach zabronione, bo by można spaść.
Ale chcę tylko zobaczyć.
Dobra. Chodź do mamy jeszcze, coś tam znalazła.
Ale chodź Filip, bo to tędy się przejdzie. Coś dla ciebie.
Coś dla mnie. Ale po co mi to? Żebym cię w tym...
Zamknąć cię w klatce.
Żebym cię tam trzymał.
Nie, żeby klatka hańby, żeby ciebie zamknąć tam.
Aha. To ja bym cię do gilotyny wsadził.
A to co to?
Wsadziłbym cię do gilotyny i bym miał...
A to co to?
To też takie dla niegrzecznych krzesło. A patrz, jaki topór wielki. Uch. Podnieś go. O, prawie ci się udało.
Lapidarium.
O, zobacz!
A, tu jest jeszcze, żebyś sobie usiadła i nóżki wyłożyła.
Takie kurde. A tu co jest? Fragmenty?
Lapidarium. Lapidarium.
Aha, z tymi, z datami, tak?
A, to tędy przyszliśmy, patrz.
Fajnie. No dobra.
A ja pójdę tędy.
Nie spadnij tylko, powolutku.
Tak wieje, że musiałam pożyczyć od syna ten komin.
Komin.
Nieprzygotowani na ten. Nocą to tak jest pięknie oświetlone, no.
Tak, no. Mamy też takie noce na zamku, imprezy.
Fajnie.
Dziękujemy.
Ze straszeniem, tak?
Dziękujemy. No, przy okazji, tak, ale fajnie, fajne takie jest teatr tańca z ogniem i przy
No patrz, 630, znaczy ten 360 metrów nad poziomem. Chodź, Filipku, zejdź z tej rury, bo znaczy z tej armaty. Filip. O, Filip.
Daj rękę tak.
Ja sobie...
O Jezu.
No widzisz, jak mało brakło przed chwilą? Dobrze, że się nie wywalił. Jejku, jak się ciężko hamuje. O jest.
Mogę?
Tak.
No też tak ładnie poukładankę. Filip, coś w naszym stylu.
Myślę, że w sezonie to Mniów nie ma też samochodów. Myślę, że w sezonie to może być całkiem sporo. Bo jest całkiem ładnie tutaj.
Zadbane, zadbane.
I widok fajny. Czyli na jednej tylko byliśmy, zobaczcie.
No.
Weszliśmy i zeszli bez uszkodzeń. Nikt się nie przewrócił, chociaż było dużo kamyków. Filip, fajnie było na górze? Fajnie, no i miło to słyszeć. Wow! Żona mi zmarzła.
Jezu, jak mi
A ja bardziej.
Kolejne. Ty bardziej, no to grzejemy dupki. Zaraz, odhaczone kolejne miejsce na mapie.
Ojej.
Naszej małej podróżniczej mapie.
Ale przywiało.
W skali od 1 do 10.
10! 20!
Nie, no, trochę za późno żeśmy tu przyjechali, ale...
Filip. No trochę tak, tak jakbyśmy z rana, to można by było tutaj ciekawie spędzić czas.
No. Także pozdrawiamy i do następnego odcinka.